Cześć wszystkim, witam Was wszystkich.
Silento, Silento. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip.
Cześć wszystkim, z tej strony Szanella, witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiejszy filmik będzie nieco inny od moich poprzednich, a mianowicie niedawno dostałam tajemniczą paczuszkę z Singapuru. No i zaraz zobaczymy, co ona takiego skrywa w sobie. Ja już, jak widzicie, tutaj otworzyłam, żeby nie latać po nóż. I zaraz sprawdzimy, co jest w tej paczuszce. Mam nadzieję, że ostrość jest. Teraz będę wyciągać zawartość tej super paczuszki i zobaczymy, co będziemy robić dalej. Więc tak. O, pierwszą rzeczą, myślę, że jest to bransoletka. Fajna taka kolorowa, podoba mi się. Zobaczcie. Dobra, to ją sobie tutaj zostawię. Jakiś pączek? O, taka zawieszka w kształcie pączka. Bardzo fajne. Dalej mamy... Co to jest? Też jakaś zawieszka, ale to mi się kojarzy bardziej dla takich dzieci, co przy łóżeczku mają. Takie tyryryry. Nie wiem, ciekawe. I coś tu jeszcze jest. O, wszystko. Tutaj mamy ulotkę. Tak. A to co jest? O nie, patrzcie, będziemy robić żelki, tak? Albo jakiś napój, nie wiem, nie znam japońskiego, ale postaramy się to zrobić. Zobaczymy, co to będzie. Tutaj też jakieś ulotki. Blipo, Blipo, Japan Candy Box. No, no to teraz pokażę Wam z bliska wszystko, co tutaj mam i będziemy robić to coś. Zobaczymy, co to. Pączek. Taka zawieszka, w sumie otworzymy, jak to wygląda. A, sypie się. O, ale fajne. <gasps> Wow, to jest lusterko! O kurde, ale super. Tutaj mamy ulotki. I w sumie najważniejsze i najbardziej mnie ciekawi to to, co tutaj się znajduje. Więc zaraz będziemy robić. No i teraz... O kurde. A, nie mogę instrukcji zrobić. Aha, okej. Czyli mamy 3 saszetki. I co ja mam z tym <laughs> zrobić, bo nie mam pojęcia. Tak. Tutaj jakieś coś tam i coś tam. Czekajcie, zaraz muszę to ogarnąć. A ja nie wiem, ja się nie znam.
Tu jest pierwsza, druga i trzecia. Czyli pierwsza. Aha, czyli muszę iść po szklankę z wodą. Pomocy, help. Pierwsza, druga i trzecia. Tutaj mam instrukcję, taką maluśką. I zaraz spróbujemy to zrobić. Nie ma nic więcej, żadnych patyczków ani nic, więc tak dziwnie trochę. Potrzebujemy dwie szklanki i łyżeczkę. No to jeszcze lecę po szklaneczkę i łyżeczkę. No to mam już dwie szklaneczki. Jedna jest pusta, znaczy jedna jest pusta, jedna jest napełniona wodą. I według instrukcji do tej wody, nie wiem, czy za małej szklanki nie wzięłam, ale trudno, ryzykujemy. Mamy wlewać tą pierwszą tyteczkę. Ten pierwszy pojemnik, a na pewno to bardzo przyjemnie pachnie taką oranżadą. To zobaczymy, co to będzie. Wsypujemy. Wow, ale super kolorek. I musimy to pomieszać. I mieszamy, mieszamy. Ale zobaczcie, jaki świetny kolor. Musiałam przelać to do większej szklanki, bo by mi się nie zmieściło. Więc myślę, że tutaj wszystko już się rozpuściło. No, ma taki dziwny smak. Teraz do tej mamy rozpuścić torebeczkę 2. Więc nalejemy tutaj troszeczkę wody. Tak, o. I będziemy mieszać. Zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. I wlewamy tu. I zrobiło nam się tak, jak tutaj jest pokazane, czyli różowe. Ale pięknie to wygląda. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Co za super miksturka. Ale to jest pyszne, naprawdę. Teraz znowu wlewamy troszeczkę wody. Widzę nie dużo, więc troszeczkę. I tą paczuszkę. I powinno nam się zrobić to czerwone. Więc zobaczymy, czy nam wyjdzie czerwone. Jest! Nie wiem, czy to teraz rozmieszać.
Zostawimy to na parę sekund. Zobaczymy, czy coś się zrobi. Jak już mamy gotowe, to teraz będziemy smakować. No i teraz pora na testowanie tego napoju. Bo to jednak miał być napój, nie galaretka. Uwaga. Pachnie bardzo przyjemnie. Jak taka no oranżada po prostu. Takie z dzieciństwa, jak były takie małe oranżadki, nie wiem czy wiecie. Dobra, całego tego na pewno nie wypiję, chociaż może będzie dobre. Dobra, spróbuję, ale się boję troszeczkę. Musisz zostawić łapkę w górę, to wypiję. <laughs> Nie no, uwaga, piję. No powiem wam, że takie słodko-kwaśne, ale tak jak mówię, taka oranżatka, tak jak pachnie takimi jakby truskawkami, malinami, to tak to w rzeczywistości smakuje. Jest to naprawdę dobre. Naprawdę to jest dobre. Naprawdę mi to smakuje. No więc jeśli spodobał się Wam taki typ filmiku, to zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, w opisie na dole podam Wam link do tego sklepu. Może będziecie chcieli zamówić inne słodycze, które sami możecie zrobić. Myślę, że to jest fajna zabawa. Ja się dobrze przy tym bawiłam i bardzo fajne kolory powychodziły tego picia. No więc widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa!
My name is no. My sign is no. My number is no. You need to let it go. You need to let it go. Need to let it go.